Jak już wspominałam, książek z Victoria and Albert Museum to ja mam... Dobra, chciałam wam pokazać, że dużo, ale trochę wam a głowy nie widać. No dobra. CHINTZ. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką. Jestem rekonstruktorką. Piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję wam książki kostiumologiczne. Tkanina jest nieodłączną częścią ubioru, jak sami zapewne wiecie. I generalnie ta książka z Victoria and Albert Museum oczywiście jest właśnie o jednym rodzaju tkaniny bawełnianej, drukowanej w Indiach. O szalach, o samych tkaninach, a także, moi drodzy, wiecie, mam tu zaznaczone, o ubiorach szytych z tych tkanin. Jak zwykle w Victoria and Albert macie bardzo ładne zdjęcia, duże, z detalami. To nie jest moja jedyna książka o tkaninach, ale od niej chciałam zacząć właśnie pokazywanie Wam książek z tkaninami. CHINTZ z Victoria and Albert Museum.